Com.
Szanowny panie Patryku.
Że niech pan znowuż nie wciska mi swoich teorii.
Wydaje mi się, że...
Łapiesz za język, jak nie wiem.
O czym pan mówi w ogóle, proszę pana? Niech pan Bońka spyta.
Pan źle pracował, pan zrobił złe wywiady, pan jest do kitu, pan jest do zmiany.
To ty jesteś asem wywiadu, tak?
Tak.
To powiem ci szczerze, mnie to śmieszy.
Dobry wieczór, Patryk Mirosławski, to jest program A S Wywiadu. Jesteśmy w winiarni La Bodega na Nowym Świecie w Warszawie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Andrzej Grajewski, człowiek, którego kibicom nie trzeba przedstawiać, jak sądzę.
Zależy jaka dziedzina sportu.
Ale i boks, tak, i piłka nożna.
Wszystkiego po trochu było. Dziękuję panie redaktorze za to spotkanie. Cieszę się, że mogliśmy tutaj właśnie przyjść, bo jakby to było w przypuszczeniu w rejestracji kongresowej, to musiałbym założyć garnitur, białą koszulę, a akurat tam ostatnio żona wyprała i by nie było czasu.
<laughs> Nie, u nas dress code jest na luzie.
Tak jest.
Także nie ma co się, co się stresować. Pan ogląda mój program.
Tak, oglądam pana program z ciekawością, dlatego że różni ludzie, których, których znam, których znam z widzenia, których znam z, ze szpalt gazet, mówią o sporcie w ten czy w inny sposób. Nieraz ciekawie, nieraz mniej ciekawie, nieraz kłamią, nieraz nie, ale prawdopodobnie u pana jest wszystko dozwolone.
Okay.
Więc ja się do tego podporządkuję.
To prawda, u nas można mówić wszystko. Yy, czym dzisiaj zajmuje się Andrzej Grajewski, jeśli chodzi o futbol?
Jeżeli chodzi o futbol, no ja na pewno obserwuję futbol. Futbol europejski, futbol tutaj w naszej lidze, w pierwszej, poprzez to, że są transmisje.
mhm.
Jeżeli mam czas, oglądam mecze. Mam paru młodych piłkarzy, którym pomagam. Nie dlatego, żeby na nich zarobić, bo w tej fazie ich kariery nie ma mowy o zarobku. Pomagam Sławkowi Peszce. Mam małą firmę i po prostu czekam na to, żeby rozpocząć sezon wędkarski.
mhm. Ale to już nie jest ten wielki Grajek, tak? Który kiedyś w futbolu znaczył wiele.
Ja, E, wielki Grajek, to powiedzmy sobie szczerze, było to związane przede wszystkim z Widzewem. Z, ich, z jego sukcesami, sukcesami, które rodziły się w wielkich bólach, dlatego jak wszyscy wiedzą, w Widzewie z tych czy z innych względów nigdy nie było pieniędzy, prawda? Ja byłem tu strażakiem, że jak tych pieniędzy brakowało, przyjeżdżałem, I, i ten klub ratowałem. To, że Widzew zdobył dwa mistrzostwa Polski, parę wicemistrzostw Polski, że wszedł do Champions League, naturalnie. Jestem z tego bardzo dumny i o tym nie zapomnę. Będę swoim wnukom też opowiadał, jaki kiedyś dziadek to był Chojrak na tym, na tym, na tym rynku piłkarskim.
Aż wreszcie pan przestał być yy, człowiekiem numer jeden w Widzewie. Ten Widzew też spadł yy, w tak zwanym międzyczasie.
Tak, panie rektorze, ma pan zresztą rację. I to mnie bardzo zabolało. Ja w dwa tysiące czwartym roku, to był chyba w kwiecień, zrezygnowałem z tego, żeby być dalej w Widzewie z różnych względów, a przede wszystkim pierwszy wzgląd, wzgląd to był wzgląd sportowy. Myśmy spadli do drugiej ligi.
Mhm.
Ja powiedzmy sobie w tym czasie nie myślałem, że w Polsce jest aż tak rozszerzona korupcja w piłce nożnej. Ustawianie meczów, załatwianie sędziów, takich innych rzeczy. Ja miałem sygnały, ja miałem propozycje, gdzie przychodzili do mnie codziennie, powiedzieli, słuchaj, jesteś porządnym człowiekiem, uważaj, bo tu jest spółdzielnia, Widzew spada. Ja w to nie uwierzyłem. Ja powiedziałem sobie, ach, przygotuję drużynę?
Ale pan mówił, proponowano mi nawet bańkę, tak?
Tak, tak, tak. Proponowano mi, że na pewno nie spadnę, muszę dać parę złotych. Moja odpowiedź była taka, słuchajcie, bo to było dwóch sędziów.
Mhm.
Mówię, nie mówcie mi, ile to będzie kosztowało, jak będzie zrobione, mnie to w ogóle nie interesuje. Wtedy nawet w tym czasie był Janek Tomaszewski, trenerem bramkarzy Widzew i on przy tej rozmowie też był.
Powiedział, wolę spaść niż kupić jeden mecz, tak?
Tak, i, i powiedział Andrzej, dobrze zrobiłeś, bo no nie ma szans, no przygotujemy drużynę, na pewno nie spadniemy.
Mhm.
Była inna historia, przed nami był raptem Świt Nowy Dwór, drużyna bardzo, bardzo słaba. My mieliśmy drużynę młodą, nie mieliśmy drużyny jakiejś tam dobrej, fenomenalnej, a mieliśmy spokojnie na środek tabeli.
No dobra, ale pan mówi, jeszcze wrócę na chwilę do tej korupcji.
Tak. Mhm.
Yy, przyszedł do mnie jakiś gość, rzekomo z P Z P N i powiedział, że za tyle utrzymamy ligę, czyli za milion. Kto to był ten, ten człowiek z P Z P N?
Wie pan co? Powiem panu szczerze, że to prawdopodobnie wyczytał pan z jakichś innych akt, bo do mnie przyszło dwóch gości i mi zaproponowało, że nie spadniemy z pierwszej ligi. To był sezon dwa tysiące trzeci dwa tysiące czwarty, gdzie to jeszcze wtedy w Polsce było dozwolone, nie było jakiejś, wie pan, wielkiej kary za to.
Mhm.
Ja, to był, powiedzmy, powiedzmy sobie, ta propozycja była jedyną propozycją, którą odrzuciłem i...
Nie, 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 ja prze-, przedstawię pan, panu pańską wypowiedź.
No. Mhm.
Yy, mnie dręczy i męczy, że ten Widzew zostawiłem, gdy spadł do drugiej ligi, a wykolegował nas Nowy Dwór. Tam działał Wojciech Esz, pseudo-kiełbaska. I doszło do mnie, że daje milion za utrzymanie. Doszło, bo przyszedł do mnie jakiś gość, rzekomo z P Z P N i powiedział, że za tyle utrzymamy ligę. Pogoniłem go. Potem przyszedł do mnie stary działacz Widzewa, yy, by jednak może dać. Powiedziałem, yy, wszedłeś pan drzwiami, ale wylecisz oknem. Tylko pamiętaj, że jesteśmy na pierwszym piętrze.
To nie był stary działacz Widzewa, to był kierownik drużyny Widzewa, który który
Okej. Ale mnie tutaj ciekawi, kto to był ten człowiek, który przyszedł rzekomo z P Z P N.
nie było takiej, nie było takiej możliwości, dlatego że to, był, to byli dwaj sędziowie, którzy wtedy sędziowali nasze mecze, prawda?
Nie było, tak? Mhm.
Jeden świętej pamięci, drugi jeszcze żyje i niech żyje sobie jak najlepiej.
Z nazwiska pan nie powie, tak?
Panie redaktorze, byłoby nie fair, dlatego że ja z tego nie skorzystałem.
Mhm.
Jeżeli bym z tego skorzystał, to prawdopodobnie bym pojechał do Wrocławia, bym był świadkiem konornym, bym powiedział wtedy tym organom, kto to był i sprawa by się szybko rozstrzygnęła. Ale jedno jest pewne. Była ta propozycja, ja z tej propozycji nie skorzystałem i co się stało? I raptem Świt Nowy Dwór wygrał siedem meczy pod, pod rząd. W jaki sposób? Nie mam pojęcia, mhm. ale fakt jest faktem, że, że, że nam tych punktów brakło i spadliśmy do drugiej ligi. Niestety jest to w tej chwili dla mnie, jest to przeżycie. Ja cały czas noszę to w sercu, bo ja w sercu mimo sześćdziesięciu jeden lat jestem sportowcem i to mnie najbardziej boli.
Forma jest okej, jak widzę.
No wie pan, no ja panu powiem jedno, że, że Viagra jest coraz droższa, no ale na szczęście, na szczęście jakoś się wymiguje, ale już by jest coraz gorzej.
<laughs> Okej. Mówimy o tym Widzewie, gdzie pan, jak powiedziałem, był kiedyś postacią absolutnie numer jeden, ale też, nie chcę powiedzieć, że przez, przez Widzew, ale przez yy, zamieszanie wokół Widzewa trafił pan za kratki.
Tak, na miesiąc czasu, niecały miesiąc czasu. Wie pan, na pewno jest to bar- bardzo, bardzo smutny epilog w moim życiu, dlatego że wchodzi pan do, do celi, gdzie jest sześciu innych, dużo, dużo młodszych ludzi za handel narkotykami, za kradzież samochodów, za napad z bronią w ręku i wszystko.
Jak jest w więzieniu? W areszcie właściwie.
Ludzie między, między dwudziestym ósmym a trzydziestym piątym, trzydziestym dziewiątym rokiem życia.
Mhm.
I no nie wiem, jakoś pozyskałem sobie tam szybko ich zaufanie i każdy z nich siedział i jako starszemu wujkowi opowiadał o swoim życiu. Dramaty, dramaty, przy czym ja nawet z jednym z tych kolegów, spokojnie mogę tak powiedzieć, utrzymuję kontakt telefoniczny i on ma jeszcze cztery lata do odsiedzenia i trzymam kciuki, żeby tego chłopaka wcześniej wypuścili, ponieważ y, ja przeprowadziłem z nim wiele rozmów i jestem pewny, jeżeli on dostanie tą szansę, żeby być na nowo w naszej społeczności przyjęty, na pewno tego samego błędu nie zrobi.
Mhm. A pan trafił za niewinność?
E, Inaczej można powiedzieć. Ja byłem zszokowany, kiedy o szóstej rano ktoś do mnie zapukał, weszło trzech smutnych panów i powiedział: pan jest Andrzej Grajewski, bo mamy tutaj nakaz aresztowania i nakaz przeszukania domu. Ja mówię: panowie, ale bardzo przepraszam, ja się nazywam Jakub Grajewski.
Pokażcie mi, czy rzeczywiście jest to na piśmie. Na piśmie było Andrzej Grajewski, czyli oni przeszukali dom Andrzeja Grajewskiego i zabrali do Wrocławia Andrzeja Grajewskiego. Jest to niezgodne z polskim prawem. Później byłem skazany na trzy miesiące przez asesora, co to w ogóle jest koszmar, prawda?
Mhm.
Jest po polsku jedna wielka wajcha. W tej chwili toczy się proces i pewien jestem, że, że, że w tym procesie nie tyle, że zostanę uniewinniony, ale też pokażę, pokażę te machiny tego wszystkiego, co się wokół mnie działo, a inni ludzie, inni ludzie, którzy byli na pewno zamoczeni w tym Widzewie, po uszy, wyszli, wyszli, wyszli z tego wszystkiego obronną ręką. Ja nie chcę ich w tej chwili oskarżać.
O kim pan mówi?
O kim pan mówi? Cała plejada ludzi. Cała plejada ludzi, włącznie z politykami.
Pan mówi, udowodnię, że byłem, czy jestem niewinny i pokażę mechanizmy. Myśli pan, że dzisiaj to kogokolwiek jeszcze w Polsce interesuje?
Tak. Panie redaktorze, no oczywiście, no przecież na pasku leciało, że już Grajewski nie będzie jeździł sobie Ferrari, tak jak ja bym piętnaście milionów miałem z, z Widzewa.
Bo wtedy było głośno, kiedy pana zatrzymano. Ale czasu minęło już tak dużo, a dalej nie ma wyjaśnienia, wyjaśnionej sprawy.
Yy, wie pan, każdy dzień przynosi coś nowego. Każdy dzień przynosi dowody na to, w jaki sposób ta cała, spokojnie mogę powiedzieć, mistyfikacja była robiona i, i dziw
Mhm. To komu zależało na tym, skoro to była mistyfikacja, jak pan mówi, żeby, mówi pan w tym programie, możemy mówić wszystko, żeby udupić Andrzeja Grajewskiego?
tak, tym, co rzeczywiście powinno tam się znaleźć.
Ale komu? Bo pan mówi bardzo na, naokoło.
Nie chciałbym przed zakończeniem sprawy wymienić jakichkolwiek nazwisk.
Mhm.
Może być tak, że i ci ludzie też będą uniewinnieni. Nie jest to moja sprawa, prawda?
Mhm.
To jest sprawa niezawisłego sądu. Jedno jest pewne, jeżeli chodzi o moją osobę. Ja nigdy, nigdy nie ukradłem z Widzewa piętnastu milionów.
Mhm.
Nigdy, nigdy nie zrobiłem nic, co by zaszkodziło Widzewowi. Przeciwnie, ja, ja, Jakub Andrzej Grajewski straciłem, może nie ja, moja firma straciła na Widzewie fortunę.
Mhm.
Fortunę. To są miliony, miliony złotych.
Za... Powiedzmy tylko widzom, którzy nie wiedzą, zatrzymanie miało związek z prowadzonym od y, kilku miesięcy, w koniec dwa tysiące ósmego, początek dwa tysiące dziewiątego, prawda, śledztwo.
Tak. Mhm.
Eee, śledztwem dotyczącym niegospodarności w P Z P N, w której wątek Widzewa obok G K S Katowice odgrywa, odgrywał kluczową rolę. Chodziło o przejęcie udziałów w klubie w dwa tysiące czwartym roku od Andrzeja G., wówczas tak pisano, Andrzeja Grajewskiego, przez byłego właściciela Świtu Nowy Dwór Mazowiecki Wojciecha Esz oraz Zbigniewa Bońka i niezgodne z prawem przyznanie licencji na grę w drugiej lidze przez P Z P N.
Panie redaktorze, widzi pan, ma pan informację, którą pan wyczytał, która jest absolutnie, absolutnie jest nieprawdziwa, dlatego, że ja już w dwutysięcznym roku nie byłem, nie byłem akcjonariuszem Widzewa.
Która jest, tak, która jest nieprawdziwa, bo już ustaliliśmy, że Zbigniew Boniek...
Często taki zarzut się pojawiał w, w mediach.
Wie pan, no właśnie, no, no oczywiście.
Ma pan, ma pan tego świadomość? Bo ja sobie tego nie wymyśliłem.
I oczywiście, oczywiście, ja nie mam do mediów tutaj, wie pan, żadnych powodów na to, żeby być na nich złych, dlatego że, że, że te mrzonki wyszły z prokuratury, wyszły od pani prokurator Zimoląg, Zimoląg chyba, tak, Zimoląg, prawda? I ona takie historie rozgłaszała, ona występowała w telewizji i powiedziała, że jestem, że jestem podejrzany o to, że tyle pieniędzy wziąłem, a ja jej, ja jej się zapytałem, wie pani co, niech pani posłucha, to niech pani powie, w jakim ogródku to jest zakopane i w jakich słoikach, to powiem mojej żonie, będzie miała z czego żyć. No bo wie pan, ja byłem zszokowany, że coś w ogóle powiedziałem do tej kobiety, mówię, wie pani co, pani chyba jest chora, bo ja jestem zdrowy, ale pani jest chora i te bohomazji pani się sama podpisuje, ja w ogóle nie chcę mieć z tym nic wspólnego. I się okazało, że miałem rację, dlatego że proszę sobie wyobrazić, że w tej chwili ja już nie mam tych zarzutów. Już nie ma piętnaście milionów, nie ma nawet pół, nawet złotówki nie ma, że ja sobie przywłaszczyłem z Widzewa. To teraz pytanie jest, o co, o co jestem oskarżony?
Jednym ze sposobów to pańska wypowiedź na opuszczenie przeze mnie aresztu mogło być uzyskanie poręczenia powszechnie znanych publicznych osób.
Mhm. A.
Ostatecznie okazało się to niekonieczne, ale zdążyłem się dowiedzieć, kto był gotów przyjść mi z pomocą.
Tak.
Artur Wichniarek, którego pan był menadżerem, Tomasz Gollob, Jan Tomaszewski, Darek Michalczewski zgodzili się od razu.
Między innymi, między innymi.
Nasz wspólny znajomy zapytał też Franka Smudę, czy poręczy za mnie.
Mhm.
Franc odpowiedział, że nie. To pańska wypowiedź.
Nie, nie chcę się wtrącać do tych wszystkich.
To pańska wypowiedź dla Super Expressu.
Tak, tak. I wie pan, ja byłem, byłem no, zszokowany, że, że w ten sposób ten człowiek, który przyjeżdżając do Widzewa nic nie umiał, bo to nie był jakiś trener, który od razu zrobił w ten sposób i zaczynamy grać w piłkę inaczej, lepiej, prawda? On przyjechał dlatego, że ja go wybrałem i powiedziałem, jeżeli trzy lata ze mną wytrzyma, będziesz dobrym trenerem.
Ale nazywa go pan niedouczonym przygłupem.
Bo to pan tak gdzieś wy... wy...
Tak, Smuda przypomina niedouczonego przygłupa. To jest wypo- wypowiedź dla Onetu.
Ale ja go nigdy tak nie, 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 nie nazwałem, wie pan, to... Yy...
Wypowiedź dla Onetu. No to albo Onet kłamie, albo pan teraz kłamie.
No ja nie powiedziałem w tej chwili, że on jest niedouczonym przygłupem, dlatego że jeżeli Smuda ma tak dobrych y, tych prawników i Tomaszewskiego skazali za to, że Tomaszewski powiedział słowo prostak, gdzie to jest w żargonie piłkarskim, prawda?
Pros- że jest prostakiem.
Sto razy dziennie, dziennie.
Tak, tak, ale, pa- ale pan to mówił jeszcze przed tym, jak Tomaszewski został skazany.
Mhm.
E, prawdopodobnie. Natomiast e, inaczej, nawet jeżeli pan tego nie powiedział, to nie będzie pan na pewno Franciszka Smudę chwalił ani za poziom intelektualny, ani za e, przygotowanie do zawodu.
Brońcie panie, brońcie Panie Boże. Ja nawet na początku jego kariery,
To po co pan takiego człowieka, po co pan takiego człowieka trzymał i po co pan te, takiemu człowiekowi przed laty dał szansę?
proszę pana, jest taka sprawa, że ja uważałem, uważałem, że w polskim piłce potrzebny jest człowiek z silną ręką, potrzebny jest człowiek Po to, żeby wprowadził żelazną dyscyplinę i taktyczną dyscyplinę życia zawodników. I wtedy były trzy możliwości. Był Janusz Wójcik, był Grzesiek Lato i ten trzeci to był ten, którego wyrzucili ze Stali Mielec. To był Smuda. Jak dostałem telefon ze Stali Mielec do niego, i powiedzieli, panie Grajewski, to jest, to jest czubek, daj pan sobie spokój z nim, co on tutaj narwałem. Mówię, panowie, dajcie mi ten, dziękuję bardzo za, za dobre rady i wszystko. I zadzwoniłem do Smudy i powiedziałem, słuchaj, chcesz być y, trenerem Widzewa, to musisz jutro za piętnaście jedenasta przyjechać do Łodzi. A była chyba siedemnasta po południu, to on mieszkał wtedy w Furcie, w jakiejś firmie pracował, tam okna myli, czy coś innego, czy, czy biura sprzątali, cholera wie, to już nie pamiętam tego.
Mhm.
I oczywiście ja nie byłem na co dzień w Widzewie, tak jak tu wszędzie jest pisane, że ja tam byłem, rządziłem i wszystko, głupota pełna, bo przyjeżdżałem na, na mecze i, i wyjeżdżałem po meczu. I w tym momencie, kiedy on przyjechał, to zadzwoniłem do, wtedy był chyba dyrektorem klubu, był Andrzej Wojciechowski. Mówię, słuchaj, Wojcieszka, jest nowy trener? Mówi, Andrzej, przyjechał za dwadzieścia jedenasta, nie pyta się o kontrakt, nie pyta się o pieniądze, tylko pyta się, gdzie ma się przebrać, bo musi iść do pracy. Będzie dobrym trenerem. Jak się ktoś nie pyta w Serbii o pieniądze, to musiał być dobrym trenerem. <laughs> Dlatego, że tych pieniędzy i tak nie było tam. I tak się zaczęła sprawa ze Smudą. My nieraz żeśmy się kłócili, jak to się mówi, do krwi.
Ale to trwało.
Trwało, trwało i, i ja starałem mu się nie tyle wmówić, co starałem mu się przekazać, jaką ja sobie piłkę życzę w Widzewie, prawda? Ja powiedziałem, Franc, jeżeli ty przegrasz w domu jeden zero, to ci opiernicza, ale jeżeli przegrasz pięć trzy, jest wszystko w porządku.
Wie pan, dlaczego o tym mówię? Bo sobie zastanawiam, yy, myślę sobie, że łatwo jest
No. Panie doktorze, pan może naprawdę sobie wszystko myśleć, ja tutaj nie mam żadnych problemów.
dzisiaj, nie, nie, spoko, dzisiaj krytykować Smudę, ale kiedyś pan jednak na niego postawił i to trwało.
No. Nie, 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 nie. Panie...
Wiemy, że dzisiaj jesteśmy mądrzejsi od doświadczenia lat. Natomiast...
Smuda pokazał po odejściu z Widzewa, prawda? Czy on się z tego w tym, na tym, w tym Widzewie coś nauczył, czy nie? Ja się prawdopodobnie ten, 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 co go uczył, jest za słaby, bo się nic nie nauczył, bo poszedł do Piotrkowi, tam go chyba zaraz wygonili po pierwszym meczu. Poszedł do Legii, został zwolniony, poszedł do Wisły, do swojego, w cudzysłowie, przyjaciela e, Supiała, też go pogonili.
Mhm.
I później ja za nim zadzwoniłem, co robisz? Mówi, no pracuję w Ewa Wedel w marketingu. Ja mówię, słuchaj, jest taka możliwość objęcia e, Zagłębia Lubin. Człowieku, byłem w Wodzisławiu, ostatnia drużyna, tam mnie pogonili, teraz będę do nich szedł, te są ostatnie miejsce. Mówię, Franek, słuchaj, to jest naprawdę dobra drużyna. To jest dobra drużyna, Poukładasz to, zobaczysz, te chłopaki ci odpalą, bo to wszystko młodzi, fajni chłopcy są.
Mhm.
Bo ja akurat oglądałem, wtedy miałem y, dobry kontakt z Andrzejem Krukiem. I tak zaczęła się ta druga kariera Franka, prawda? Zagłębie Lubin poszedł, potem poszedł do Lecha Poznań, ale Lechu Poznań też miał osiem punktów przewagi, czyli Mistrzostwo Polski na tacy, prawda? Tego Mistrzostwa Polski nie zdobył. Potem cały lud chciał, żeby Franek został trenerem kadry Polski.
No właśnie, pan mówi, Smudę powołano na selekcjonera reprezentacji Polski w momencie, kiedy szykowała się największa impreza stulecia. To było dla mnie przerażające.
Tak. Przerażające, bo ja, jako prawdopodobnie jedyny sceptyk w Polsce, bo jak to się mówi, wszyscy mówili, Smuda czyni cuda, to będzie Mistrzostwo Europy, jedziemy po puchar.
Mhm.
Ja powiedziałem, słuchajcie, tego nie będzie, ponieważ Smuda nie ma jednego talentu. Nie ma talentu dobierania sobie ludzi, prawda? I z, i, i z tego składania drużyny. On dostawał ode mnie na Widzewie drużynę i mówi, słuchaj, trenuj, to jest, to jest jedyne, co, co, co masz robić, trenuj, prawda? I nie myśl, dlatego, że on tam raz trzy transfery zrobił i powiedziałem potem, że, że słuchaj, ty już tej transferów w Widzewie nie będziesz robił, bo to wszystko jest dramat, prawda?
Mhm.
I ja uważam jedno, że Smuda, jeżeli chodzi o, o stronę sportową, absolutnie zepsuł nam tą największą imprezę naszych czasów. No, ja już, prawda, tej takiej imprezy już nie dożyję, może pan jest młody, to może jeszcze raz Polsce się uda, żeby taką imprezę dostała do organizacji. Jeżeli teraz patrzymy, co chce UEFA, to prawdopodobnie już nie będzie tego rodzaju imprez, wie pan, w jednym kraju czy w dwóch krajach, jak teraz mieliśmy.
Mhm.
Ja uważam, że każdy inny trener, prawda, każdy inny trener, mając tą drużynę, bo ta drużyna, proszę mi wierzyć, nie była zła. Nie była zła, na pewno to, to mi to nikt nie powie, ja będę tutaj się, jak to się mówi, do śmierci się, się spierał, że ta drużyna była zła.
Mhm.
Powinniśmy, powinniśmy wyjść z grupy, powinniśmy powalczyć o półfinał.
Ale w tej drużynie zabrakło y, piłkarza z pańskiej stajni, zwał jak zwał, Sławomira Peszki. I pan mówi tak, to była prowokacja, co zrobił Smuda.
Mhm. Najpierw to była prowokacja ze strony milicji niemieckiej. Jest już nawet dostałem chyba miesiąc temu od adwokata niemieckiego, który tę sprawę prowadził, dostałem pismo, że ten policjant, zostało to wszystko umorzone, dlatego że Sławkowi nic nie zarzucano.
Mhm.
Jeżeli by Sławkowi coś zarzucano wtedy, prawda, po czasie, to ten milicjant by został przykładnie ukarany.
Dobra, ale na czym miałaby polegać prowokacja Franciszka Smudy w tej sprawie?
Mhm. Proszę pana, jest taka sprawa, że ja uważam jedno, czy to był trener niemiecki, czy angielski, bo widzieliśmy w Anglii też Terry i wszyscy inni też podpadali.
Mhm.
To ten trener, normalnie myślący trener, jak pan to powiedział, jak pan to powiedział tutaj?
Nie, nie, nie niedouczony przygłup, tak?
Aha, normalnie myślący trener by zrobił jedno. Najpierw zadzwoniłby do, do, do zawodnika i powiedział, słuchaj, o co tam chodzi, prawda?
Później zadzwoniłby do mnie i powiedział, słuchaj, on nie umie po niemiecku, jak to naprawdę było? Bo ja, to, ja to się w ciągu jednego dnia wszystko dowiedziałem, prawda?
Mhm.
I to, z kim on tam był i, i czy rzeczywiście tam woda lała się, lała się strumieniami. Wszystko jest nieprawda. Co robi Smuda? Smuda się oddaje jakiemuś szmatławemu brukowcowi, nie wiem jak on się nazywa, nie chcę tego, tego brukowca wymieniać niemieckiego, bo to szkoda czasu.
To jest ten ekspres, tak? Yy, w Kolonii wydawany.
To pan powiedział, to pan powiedział. Jedzie tam, idzie z nimi na milicję i później wychodzi i mówi, że on wszystko teraz milicja powiedział. Nic mu milicja nie powiedział, bo nie ma prawa mówić. No. No.
Mhm.
I to już jest kłamstwo. Dwa. Naturalnie tylko dlatego, że pan tak go nazwał, wyjął niemiecki, wyjął niemiecki, proszę pana, wyjął niemiecki dowód i zaczął się, zaczął się, zaczął się chwalić, że on, jaki on tam Polak, on jest Niemiec, on najchętniej by tutaj przyjechał do pracy.
Nie, ja go nie nazwałem, ja, ja cytowałem pana.
W tym momencie, jak ja bym był Grześkiem Latą i miałbym, jak to się mówi, miałbym jaja, to wtedy tego Smudę bym wyrzucił na, na zbity pysk. Bo tym zachowaniem on sobie... Który trener, niech pan mi powie, który trener jedzie do jakiegoś kraju i mówi, słuchajcie, to ja jestem wasz tutaj ziomek, ja nie jestem wcale Polak, prawda? Oczywiście w tym, w tym szmatławcu jest jego dowód niemiecki, ja też mam dowód niemiecki. Ja się, czy pan widział, że ja kiedykolwiek się chwalił w moim życiu, że, że mam dowód niemiecki? Nie, nie. I, i potem to wszystko było, to wszystko było, ten kolejne kroki, było wiadomo historią, że z tego nic nie będzie. To przygotowanie, jakichś tam Amerykanów pościąganie i wiary w nich, prawda?
<laughs>
Amerykanie są fajni, baseball, football, basketball, ale nie piłka. Soka to dla nich jest do czternastu lat i potem wszystko się, wszystko się, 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 się kończy.
Mówimy o Peszce, mówimy o Peszce. Gdzie dzisiaj jest w swoim, w swojej piłkarskiej karierze, w swoim piłkarskim życiu Sławomir Peszko? Bo ja mam wrażenie, że słabo to wygląda. No nie wygląda to najlepiej.
Proszę pana, mój sposób działania jako doradcy jest taki, że zawsze ostatnie słowo ma zawodnik.
Mhm.
I ja rozmawiałem z, ze Sławkiem, dlatego że Köln z nim przedłużyła dwa lata kontrakt na zasadach Bundesligi. Czyli bądźmy sobie szczerzy, jak na polskie warunki straszne pieniądze.
No tak.
On mógł je dostawać, nie grając w piłkę. Ja powiedziałem Sławku, poczekajmy jeszcze troszkę, przyjdą na pewno inne, inne propozycje. Przyszła propozycja z Anglii od swojego byłego trenera Solbakkena. Mówi, panie Andrzeju, ja bym chciał tam iść. Ja mówię, jesteś pewny? Ja nie jestem jakoś, no coś mi mówiło, że słuchaj, nie chodź tam, ale Sławek chciał wrócić do kadry. Jest nowy trener, Fornalik, jest nowe rozdanie, chciał pokazać się, że, że będzie grał i chciał pokazać, że znów może zająć tutaj jakąś rolę, prawda, czy, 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 czy grać na jakiejś pozycji, co trener by go, by go ustawił.
Mhm.
Trener przyjeżdża, siedzi koło mnie i w pewnym momencie mówi, Wszystko widziałem, jest wszystko w porządku, będzie powołanie. Dwie minuty później Sławek odbiera przeciwnikowi piłkę, a ten z tyłu go tnie, tak, że Sławek leży jak orzeł na tym, przychodzą noszami i go, i go zbieramy. Ja spojrzałem na Waldek, Waldka, Wal, Waldek na mnie, ja się zrobiłem blady. Powiedziałem, że w tym jest out, bo to na wysokości wiązań krzyżowych, prawda?
Mhm.
I wtedy się ta gehenna rozpoczęła. Dwa i pół miesiąca przerwy, rozwrat z piłką. W tej chwili Sławek już jest zdrowy, może grać, ale jak, jak wszyscy widzą, jego drużynka bardzo słabo tego trenera pognali, przyszedł inny, Sanders.
No tak, tylko że Peszko tam też ostatnio gry, grywa, ale to minuty są.
Panie, panie redaktorze, powiem panu dlaczego. Przy tych historiach, jakie były z tym trenerem Solbakkenem, on powiedział, słuchajcie, wy nie możecie tyle pieniędzy żądać, tylko zróbmy tak, że dostanie swoją tygodniową pensję i prócz tego dostanie za wejścia, prawda?
Mhm.
Strasznie dużo pieniędzy. Za każdy mecz, obojętnie czy wygra, czy przegra, ważne, że jest, prawda? I przy tym trenerze na pewno by te mecze grał i by zarabiał te swoje pieniądze. Przyszedł inny, wiadomo, Sławek stamtąd odejdzie, to co chłopaka odstrzelili, bo patrzył na pieniądze. Ja się tego spodziewałem. Rozmawialiśmy z tym, o tym ze Sławkiem. Mówię, słuchaj, uważaj, bo może tak być, musi być na to przygotowany, nie daj się sprowokować, długo od góry.
Mhm.
On ma jeszcze jeden rok kontraktu w Köln, także Sławkowi się nic nie stanie, ma dwadzieścia osiem lat, jeszcze może trzy cztery lata spokojnie na swoim poziomie grać.
Okej, powoli będziemy kończyć, ale jeszcze mówiliśmy o Smudzie, to powiedzmy o Fornaliku i o tej reprezentacji.
Mhm.
Mówi pan tak, kolejny cytat, ale świetny. Gramy o to, żeby nasi kibice pojechali na plażę Copacabana, kupili tam sobie dobrego loda i cieszy, cieszyli się, że mają swoją reprezentację na Mistrzostwach Świata. Dziś od słynnej Copacabany jesteśmy niestety tak daleko, jak ja od śniegu na Kilimandżaro.
Dlatego, że ja w ogóle nie lubię śniegu, dlatego to jest to moje porównanie. No cóż, e, powiedzmy sobie w ten sposób. E, Waldek tym ostatnim meczem w Irlandii, nie w czasie meczu, tylko przed meczem, narobił sobie bałaganu. Narobił sobie bałaganu takiego, że zaczął eksperymentować, chociaż na te eksperymenty trener naszej reprezentacji nie ma zbyt wiele czasu. I w tym momencie on miał pierwszy mecz trzy dni wcześniej z Rumunią, gdzie sobie wszystkich chłopaków sprawdził, między innymi Wawrzyniaka. Przyjeżdżamy do Irlandii, przyjeżdża Benisz. Ja byłem przeciwnikiem Benisza, żeby on grał w, pol w polskiej lidze, bo grał słabo za, za Smudy i był, był dziesięć kilo za, za ciężki, był nieprzygotowany, prawda? Ale teraz, kiedy on gra w Leverkusen i gra bardzo dobrze na lewej obronie, przyjechałeś, to stawiam go na lewą obronę. Co zrobił Waldek? Postawił go na prawą. Nie, nie wiadomo dlaczego. Tam dwa razy ten Benisz się po tej prawej stronie urwał, raz zacentrował, do dzisiaj piłki szukają, nie, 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 nie wiedzą, gdzie ona jest. I to jest dla mnie błąd, dlatego że to, co pokazał Wawrzyniak, my wszyscy wiemy, prawda? To jest dobry, równy zawodnik, na którym zawsze możemy polegać, prawda? Ale do tej międzynarodowej piłki jest to trochę za mało. Zagrał dobrze z Rumunią, dajmy Benisza. Na prawej stronie wiemy o tym, że będzie, że będzie i tak pisze grał, to jest jeden z najlepszych obrońców w tej chwili w Bundeslidze i w ogóle Nie ma żadnych znaków zapytań. Wiadomą sprawą, że wszyscy mówimy, że Obraniak nie pasuje do polskiej reprezentacji, Obraniak nie pasuje do Lewandowskiego, do Brzozowskiego. Wszyscy wiemy o tym, prawda? I z uporem maniaka każdy z trenerów to i był Smuda. I teraz Waldek próbuje tego Obraniaka i myśli, o, przy mnie on odpali. Nie odpali, dlatego że to jest, to jest człowiek, który jest, w sposób jego gry jest bardzo widoczny, że jest samolubny. On nie cierpi wokół siebie jeszcze lepszego siebie, a on w tej reprezentacji, która jest, to jest chyba trzeci albo czwarty do, do, do zagrania piłki.
Poza tym tracąc piłkę ma pretensje do całego świata często, prawda? Ale nie do, nie do siebie.
Dlatego mówię, że jest samolubny, dlatego że on nigdy nie będzie widział swoich błędów, tylko będzie widział błąd, że Lewandowski źle pobiegł, że, że Błaszczykowski...
Ja myślę, że Obraniak to jest dobry materiał na piłkarza, gdyby właśnie poskromił pewne rzeczy, pewne zachowania. Tak sądzę.
Tego już pan prawdopodobnie nie wyleczy, że on ma dobre kontra w klubie.
No.
On y, widzi, że tam gra. Dwa, co mnie zraża u tego piłkarza, brońcie Panie Boże, może on być wspaniałym człowiekiem, prawda?
Mhm.
To, że on nie stara się, nie stara się zawładnąć języka swoich rodziców, swoich przodków, prawda? I nie ma tego kontaktu z drużyną, y, czy, czy przed meczem, czy po meczu, prawda? To jest tak samo ważne jak w czasie meczu. Widzimy to, że Lewandowski, on, on żyje, on żyje z tego, żeby mu dogrywać, wtedy strzela bramki. A jak tych piłek nie ma, to wie pan, to tam, nie wiem, Maradona, no Maradona może nie, ale, ale Lewandowski czy, czy Obecny.
Miło mi było, czekałem na to spotkanie.
No wie pan co, ja powiem panu szczerze, że jestem trochę rozczarowany, bo wszędzie tyle wina, nam nic nie zaproponowano. Dlaczego?
Nie no, ja proponowałem panu, a to kłamstwo, a to pan kłamie, a to pan kłamie.
Macie problemy z pieniędzmi, czy...
Proponowałem, <laughs> proponowałem. Nie mamy na pewno, myślę, że cały sport nie ma tyle pieniędzy, ile pan wyciągnął z Widzewa swego czasu. <laughs> Żartuję oczywiście. A pan na mnie popatrzył, dlatego pan chciał mnie zabić.
Proszę pana, pan jest bardzo mądrym człowiekiem, że pan tak mnie przejrzał, że teraz nie wypada mi cokolwiek innego powiedzieć, tylko przyznać panu rację.
Dziękuję za rozmowę. Andrzej Grajewski był moim i państwa gościem.
Dziękuję bardzo.